Ja się z tej strony przywitaj się na moim... Siema i dzisiaj ze mną jest Kamil, widzowie! Przywitaj się, Kamil!
Dzień dobry, możemy grać w Robloxa?
No. No I don't. How are you and Bedwars opuściłeś grę.
Powiedziałeś tak.
O, sorry, opuściłem przypadkowo.
I Mada Madagaskar, patrz, pingwiny z Madagaskaru.
Czwórki, włażę.
Ej, czemu są dwie?
No i pa, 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 pa.
Ej, to są też dwoma drużynami.
Czy, czy, czy Kamila dołączy? Czy Kamila? Ej, Kamil, jesteś tu? Kamil jest! Dobra, widzowie, gramy sobie dzisiaj w KoksCrafta z Kamilem. Bardzo dawno nie było takich odcinków. I oczywiście subskrybujcie kanał, jak lubicie serii odcinki z Kamilem!
Ej, Fra ej Franek. Mi się wydaje, że a, tu jest cztery, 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 cztery. Ej, Franek, może, wy, może zagramy w coś innego.
Nie. Dobra, tylko dwanaście minut. dwanaście minut i gramy w Robloxa.
Nie, a, za dużo nas. Tada! E, tada!
Ej, Kamil!
Za dużo ich.
No serio, ty zrobiłeś takie fe...
Kupię glinę, zanim oni kupią jakieś...
Ej, no nie, ej, ej, no to, no to, no to ty obuduj beda, no to ty buduj, ty buduj, bo oni wiesz.
I obudują to jakiś... Patrz, oni się już tutaj budują. O.
Ej, typ się buduje na diaksy, czekaj, czekaj, ja mu muszę zniszczyć.
O. Nasz gościu spadł, budując się normalnie.
Ja muszę zginąć typa!
Ale debil z niego.
Czekaj, ja, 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 ja muszę zniszczyć ty, typowi, typowi, czekaj, czekaj, ja muszę człowiekowi zniszczyć tutaj.
Ja robię speedruna, ja robię speedruna w Bedwars.
Cze, cze, czekaj, czekaj, ja, ja, ja muszę tutaj takiemu jednemu typkowi. O kurde. Ja tam dałem klacza, ale i tak ktoś się pierwszy podbuduje. Ja myślałam, że ja się w ogóle widzowie podbuduję.
Ja idę do zielonych.
Dobra, stary, a, ale, ale stary, w ogóle teraz możesz iść do zielonych, no bo mamy dużo graczy i na, i na pewno wygramy w te czwóreczki. A na przykład niektórzy mówią, że grałem w czwórki, e, no bo e, bierzemy, bierzemy czwórki, no bo jesteś słaby. A ja mówię, no jestem słaby, ale rzadko nie, rzadko nie grałem, ale wtedy to, to były początki Bedwarsów po prostu. Początki Bedwarsów, nawet jeszcze jak nie miałem kanału. O nie, i, i, idą, idą do nas czerwoni. Wiesz co, chłopie, idą do nas czerwoni. Kurde no. No idą właśnie. Gdzie ty w ogóle jesteś? A ty się relaksujesz u jakichś czerwonych.
Zielonych, ale nie mam kilofa.
U zielonych. No to wracaj, bo u nas idzie, do nas idzie czerwony. Chłopie, my mamy stypę. My mamy straszną stypę i w ogóle ja, ja, ja idę teraz na diaksy, stawiam sobie brązowy dywanik.
Ja jestem u zielonych, ale oni tego nie widzą.
Stary, stary, no to walnij ich.
Ej, oni nie widzą, że ja jestem innym teamem. Oni nie zauważyli, że jestem w innym teamie, stary.
No to... Dexy, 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 ja mam plan. Dexy, Dexy, Dexy.
Ja sobie, ja wchodziłem sobie, czterech zielonych, wchodzę sobie, nie wiedzą, że jestem z innego teamu.
Dexy, Dexy! <laughs> <laughs> Głupie trochę, że nie widzę z jakiego chłopie.
Ej, czemu woda jest w naszej bazie?
A wiesz, że ja zabiłem jednego zielonego, chłopie? Wiesz, że ja jednego zabiłem?
Ty to ja ich rozwalę zielonego.
No, ja zabiłem jednego.
Został jeden i ja go widzę.
Łukasz też chyba, Łukasz też jednego zabił jakiś.
Ty też zabiję.
Jakiś Łuki jednego właśnie zabił, ale... Ej, stary...
Dwóch zabiję. O co to? Co to robi żółty?
Ej, super, ej, to super.
No
Super, byku. Ej, ja coś nie mogę kupić. No dobra, no to ja kupuję pułapki.
nie! Nasze łóżko zniszczone.
Pułapki.
Widzę, że ja...
To ja kupuję alarm, dobra, ja kupiłem pułapkę, ale i tak nie wiem po co.
Ale po co alarm, jak już nie mamy? Nie ma łóżka, to się alarmów już nie opłaca.
Dobra, ale... ale... Stary, ale... Ej, nas jest tylko trójka, ale sobie byśmy chyba dali radę. Skoro zielo, zielonych nie ma, to możemy tam iść, ale ktoś mógł iść przejąć bazę, kurde.
Ja kupuję wełnę.
Kurna, ale by była lipa, jakby ktoś przejął ich bazę.
Chodź do zielonych, do ich bazy trzeba iść.
Nie, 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 nie musimy, nie musimy.
Do ich bazy i wtedy możemy wziąć stamtąd surowce.
No możemy tam wziąć bardzo dobre surowce i wtedy stary... Ej, ej, żółci mają zniszczone łóżko, żółci mają zniszczone.
To tak jakby mieli dwie bazy.
Chyba jak, jak żółtych by zabili, tylko by zostało zabić niebieskich, no to my byśmy się obronili.
No to trochę tak jakby...
Chłopie, ty sobie udajesz, że to, że to nasza baza?
O tu, widzisz? Ja mam już siedem złota z tego. Masz złoto?
Kurde, to nie nasza.
To ja potrzebuję żelaznego seta.
Ja mam tylko osiem złota. Ja mam tylko osiem.
Kupię sobie kamienny mieczyk, kilof, siekierkę.
Trzymaj, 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 trzymaj.
O,
Trzymaj, Paweł.
mam dziewięć, mam osiemnaście, ale dużo. Więc teraz mogę kupić sobie żelaznego secika.
Dobra.
I trzymaj to złoto.
Cze- czekaj, ej.
Rzuciłem ci, rzuciłem.
Cze- czekaj, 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 bo ja się buduję do diaksów tam do nich, dobra?
Okej, to ja sobie też żelazny mieczyk kupię.
Albo czekaj, ja coś tutaj wybuduję, taki domek.
Więcej wełny.
Patrz, bo ja buduję domek z wełny. Nie wiem, czy to jest głupi pomysł, ale taki, wiesz, domek. Taki domek na y, kilka kratek.
Ja... Ej, żółty!
Ej.
Żółci też nie mają łóżka!
No, ej, no, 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 ale, ale, żół, ale żółci jeszcze są, ale żółci jeszcze są, ale żółci jeszcze, jeszcze są i, i, i,
Ja biorę firebole. Ej, co to jest? Na samym końcu są itemy. Struktura schodów, dziewięć drewna. Ej, jak zdobyć drewno?
ej, ej,
Ej, drewno można za złoto kupić! Za złoto trzeba kupić drewno i potrzeba dziewięć.
ej, co, drewno można?
No, za drewno można jakąś rzecz. Rzuć mi złoto, potrzebuję dwanaście aż.
A po co ci dwanaście, skoro to kosztuje dziewięć?
No bo żeby to zrobić, zobaczymy co dodaje, ponieważ to jest jakaś struktury.
No coś nowe! Coś właśnie nowe.
Struktura ściany, struktura podłogi, struktura schodów.
Ej, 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 ja mam w ogóle bardzo, ja mam w ogóle siedem, Kamil, ja mam w ogóle siedem diaksów, chłopie, a nas jest trójka.
Struktura jednorazowego... Ej, wiesz co pisze? Chcemy natychmiastowe struktury, niczym w Fortnite.
I czekaj, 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 yy, czwarty, czwarty, dobra.
Ej, ciekawe co to daje.
Dobra, ja kupiłem nam ochronę dwa, chłopie, ja, ja nam ochronę kupiłem, ja nam ochronę kupiłem.
Eee, um, gdzie to jest?
Czekaj, jeden, dwa, trzy, cztery.
Ej, można szesnaście kupić drewna, ja mogę kilka tego kupić.
O, git.
Struktura schodów, struktura tego, struktura tego.
Ej, ej, ej. Ej, powiesz mi, co to daje, jak to kupisz?
Kupiłem dużo tych... O kurde, wybudowałem przez przypadek te schody.
Ej, a co to jest?
Okej.
Pokaż.
Ale fajne to jest!
Ale pokaż, stary, co to? Ej, mordo, co to jest?
Ja ci zaraz pokażę, tylko wezmę sobie podłogę.
A w ogóle na, na przykład na, na innym serwerze, bo mam taki...
Daj mi chwilkę. Kupię szesnaście drewienka.
Gdzie ty jesteś?
O.
Struktura drewna, ej, ale fajne!
Ja mam tutaj drewno i zobacz, kupię. Na samym końcu jest. Kupię teraz strukturę podłogi.
No weź sobie, weź sobie, weź sobie.
I jeszcze jedną strukturę podłogi.
O nie, idzie, idzie ktoś do nas, idzie, idzie, idzie czerwony, Wie, wiejemy, wiejemy, wiejemy.
No i tak nie mamy już bazy, więc...
Kamil, no ewakuujmy się, no bo idzie czerwony, chłopie.
Oj!
Zabiję cię.
Ja go załatwię, ja go załatwię. Gonię go!
Człowieku, ale człowieku, le, lepiej nie, lepiej nie, lepiej nie, lepiej nie, lepiej nie, lepiej nie, ja nam kupię diamentowe itki.
I on tego chyba nawet nie...
Do, dobra, już, ja już idę do bazy, ja już idę do bazy, żebyś, żebyś był tam bezpieczny.
Idę chyba ciebie.
Do, dobra, jak, jak jesteś bezpieczny, no to masz to. Trzymaj.
Ej, coś ci pokażę, pokażę ci jak to działa, okej?
Ale masz, mamy ostrość, mamy ostrość.
Mam dziewięć złota, mogę coś kupić nowego.
Ale stary, nas jest w ogóle dwójka na, na dwójkę gra, na jednego gracza i na kilka graczy bez beda.
Na żółtych jest jeden. To ja kupię więcej drewna, okej?
Kurde, detekcja. Ej, czerwoni do nas idą, stary.
Ja ci pokażę to.
Musimy się jakoś uratować. A masz jakiegoś obsa albo coś? Słuchaj, słuchaj, ja, ja mam plan, ja mam plan, ja mam plan, ja mam plan.
Nie. Ale stary, kompas można kupić.
Hello, how are you? My name is and you and...
Można
A. Czekaj, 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 bo ja mam plan, bo ja mam plan, bo ja mam plan. Ja mam fajny plan.
Kupiłem firebole i jeszcze kupię więcej.
Ej, ej, stary, stary, chodź, chodź. Chodź, no ja mam fajny plan.
Ile ja mam tych struktur?
Musimy stąd zwiewać, musimy stąd zwiewać.
Ej, chcę... Ej, pokazać ci to? Pokazać ci?
Idziemy do zielonych, idziemy do zielonych. Go, go do zielonych, go do zielonych, go do zielonych.
Ej, ja pokazać ci? Poka- Okej.
Go do zielonych.
Okay. Zielon... Ej, ale zielonych już nie ma. Ej, emeraldy są! Emeraldy!
Ale go do zielonych.
Ja mam dwa emeraldy już.
Ale go do zielonych, stary, go do zielonych.
Poczekaj, kupię sobie diaksowego secika.
Chłopie. O kurde.
Jeszcze kilka sekund, jeszcze dziesięć sekund i będziemy mieli.
No chłopie, no go do zielonych, go do zielonych. Ku,
Nie, czerwoni mnie gonią!
ku, kupuję to, kupuję, kupuję tą głupotę.
Oj!
Jest struktura drewna.
Nie!
Gdzie jest ta struktura? Co to jest?
Miałem. Ale ja postawiłem taką strukturę z drewna.
Jak to się robi?
Zobacz, wybudowałem je. Ale nie wiem, czy się tak bardzo opłacało.
Czekaj, czekaj, ja go zabiję, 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 nie no!
Na samym środku jest taka odnoga. A mamy drugie miejsce. Oj, wyszedłem.
Przynajmniej mamy drugie miejsce, no to gites, dobra.
Przez przypadek wyszedłem z Bedwarsów.
Co, wyszłaś?
Przypadek, ale możesz, chyba dołączę. Ale chcesz zobaczyć? Pokazać ci to?
Nie no, to weź nawet Warsy, wchodź.
Ale czekaj.
Ej, jesteś, jesteś, jesteś!
To... Ej, faktycznie, dobra, jestem. I słuchaj, ja ci pokażę. Ja to, że to buduję taką niebieskaną platformę można uciec.
Ej, słuchajcie widzowie, w ogóle za dziesięć, w ogóle za trzy minuty ta runda to jest nasza ostatnia runda.
Mapa Shrek się nazywa. Nazywa się Shrek. Shrek. Może raczej Shrek.
To jest nasza ostatnia runda z Dexlim.
O! Shrek.
I właśnie jak wam się podobają filmiki z Kamilem, no to...
Ta, to jest mapa, która się nazywa Shrek.
Kamila, pamiętasz, jak kiedyś nagrywaliśmy godzinne filmy?
No.
Godzinę chyba.
No. Nawet więcej.
Godzinę i to było straszne długie.
No, no Aż się powoli robiło.
Nudne. Tak jak sobie chłop, chłop z chłopem gra sobie bedwarsy dwie godziny.
No może nie nudne, ale trochę się... Ej, właśnie, zrób live'a, na którym grasz w Bedwarsy osiem godzin.
Co by się, by się mogło tyle nanudzić. No. Ja mam tak widzowie.
Zrobiłbyś takiego live'a?
Ja nie no.
Patrz, jak się tutaj budują.
Chłopie, ale.
Patrz.
No ja się buduję.
Nie mają już wełny i się wszędzie budują.
No ja się też buduję na diamenty.
I się wszędzie budują, zobacz. Tylko ja się nie buduję. Ty, bo oni tutaj zaraz będą nas
Ej, ktoś mnie zabił! Idzie do nas zielony omen, omen. Alarm, idzie zielony.
Oh man!
Omen. Dobrze, przynajmniej, że bed zniszczony. Ej, ty.
Ale że się tu zrobił.
Ej, patrzcie, my robimy w ogóle tej osiemdziesiąt, nie? Ej, ty jak ten Steve'ek spadnie.
Obydwaj spadli. Poczekaj.
Patrzcie, patrzcie, ty, ty.
To tutaj. Ej, masz diaksa, mam diaksa.
Kurde. Ej, ja mam też diaksa.
Mam diaksa! Trzymaj diaksa!
Ej, stary.
Chcesz diaksa?
Ej, stary, gdzie ty jesteś? Ja też mam właśnie diaksa.
Rzuciłem ci diaksa! Trzymaj, trzymaj, stój!
To ty?
Proszę.
Siema, ja ci w ogóle też zabrałem ci diaksa.
Typ zielony.
A? Kupuję, bum.
To masz kamienny mieczyk. O kurde.
Nie zabijesz, nie zabijecie, no bo masz.
Ale ta podłoga jest dobra, kiedy ciebie ten odpycha.
Pana to.
Robię sobie kamienny mieczyk.
Kurde! Bedkat!
Tak.
Czekaj, próbuję mi zrobić tego.
No.
O kurde. Muszę zwiewać, muszę zwiewać, muszę mieć kill off.
A ja widzę ciebie chyba.
Omen, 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 omen.
Ja ich rzucę.
Czekaj, jestem Tobiasz król Minecrafta.
Dobra. Dwóch na jednego to bada łysego, kurde.
No kurde, no też. Też, no, też no. No też nowość wieku.
Są.
Ty też nowość to weź, no też to nowość to weź trochę.
Są naprawdę łysy. Ej, właśnie, oni są z piwami.
No.
A jak? Ej, oni mają ły- może łysy skin tak naprawdę.
No, nie, w ogóle skina nie mają chłopy. No jeden to ma jakiegoś dziwnego Steve'a.
Serio? Pyk, pyk, pyk.
A jestem Steve'em? A, dobra.
Boom, easy.
Easy, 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 dobra. Chłopie, ty też w ogóle jesteś Steve'em.
Wiesz, co ten gościu zrobił? On się popłakał, kiedy zginął. On się popłakał.
Dexy, ty też w ogóle jesteś Steve'em, stary.
Ej, masz złoto?
Ty też jesteś.
Ponieważ muszę sobie...
Czekaj, czekaj, mordo. Tu jest stary, dobra, dobra, mam, ma, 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 ma. Dobra, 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 no, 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 no.
Bum, bum, nie!
No, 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 no.
Nie! Ej, zagrajmy coś innego.
Zabity. Zabity, czekaj.
Zagrajmy w Roblox!
Czekaj, czekaj. Jeszcze tylko dokoń...
Zagrajmy w Roblox.
Jeszcze tylko dokończę rundę i zagramy w coś. Ale poza odcinkiem, widzowie.
Zagrajmy w Robloxa.
Ale poza odcinkiem, widzowie.
Mm, nie no.
Dobra, jakby coś, no to mogło być na tyle. Żegnam was Frabi i też Kamil. Halo.
Ej, a co jakbym wyleciał na creative z shifta?
To Kamil, no pożegnaj się.
Do widzenia!
To pa widzowie, widzimy się w poniedziałek.
Koniec?